Dzisiaj na tapet weźmiemy TDA, czyli Tell, Don't Ask, kolejną regułę Clean Code. Zasada ta mówi nam o tym, abyśmy zlecali zadania zamiast pytać obiekt o dane, a następnie nimi manipulować. Zasada TDA, czyli po prostu mów, nie pytaj, przypomina nam, abyśmy stosowali się do reguł programowania obiektowego i opakowywali dane oraz zachowania w odpowiednie funkcje. Zamiast więc tworzyć metody, których użyjemy do pobrania pewnych danych, a następnie przeprocesujemy te dane poza samą metodą, stwórzmy funkcję, której zlecimy to zadanie w całości. Taki zabieg powoduje, że zachowania bądź logika przenoszone są do obiektu, który przechowuje właściwe dane. Staje się on wtedy jedynym źródłem prawdy. Lekko poruszyłem ten temat podczas porównywania koncepcji modeli bogatych oraz anemicznych, więc jeśli jeszcze nie widziałeś, widziałaś tego filmu, to zachęcam do jego sprawdzenia. Dobra, a teraz przykład praktyczny, jak można złamać TDA. Wyobraźmy sobie, że chcemy dostarczyć system, który przelicza wiek psa na wiek ludzki. Mamy serwis, który przyjmuje jako parametr ID pieska zapisanego w bazie danych, a następnie zwraca jego wiek przeliczony na lata ludzkie. W tym przykładzie TDA złamaliśmy, ponieważ wyciągamy wiek psa, a następnie przeliczamy go na ludzki w serwisie. W myśl zasady Tell, do not ask powinniśmy owe wyliczenie przeprowadzić w obiekcie psa. Kod ten możemy poprawić w bardzo łatwy sposób. Wystarczy przenieść logikę wyliczającą wiek do samego obiektu dog i po sprawie. Wtedy w serwisie wywołamy odpowiednią metodę modelu, zamiast odpytywać go o dane. Czy TDA oznacza brak getterów? Powtarzam to przy każdej zasadzie czy podejściu. Nie popadajmy ze skrajności w skrajność. Powinniśmy stosować się do TDA tam, gdzie jest to konieczne i daje wymierne rezultaty. Stosowanie TDA nie oznacza jednak, że musimy całkowicie zrezygnować z getterów. Staraj się więc stosować TDA, ale nie rób tego za wszelką cenę. Dodam jeszcze tylko, że wiele osób jest sceptycznie nastawionych do tej reguły, ponieważ widzieli oni, jak łatwo z TDA można przesadzić i niestety usunąć ze swojego systemu wszystkie gettery. Podsumowując, TDA to przydatna zasada z zakresu Clean Code. Tell, don't ask zmusza nas, abyśmy tworzyli metody zorientowane na zachowania zamiast używać getterów. Pamiętaj, aby nie przesadzić, gettery też są potrzebne. Zachowaj odpowiedni balans pomiędzy zachowaniami a zapytaniami.